Zamierzam uderzyć cię w twarz. W twarz. Dzień dobry, witam was w szkole stania. I oblałeś.
Masz na to licencję?
Nie weźmiesz mnie żywcem. Puk, puk.
Kto tam?
To drzwi. Ej, wiesz, że marchewki są dobre na wzrok?
Okłamałeś mnie.
Hello. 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 Oh no.
O, piesek! Uważaj, kochanie, on ma nóż! Co? Co? Nie, nic nie mam. Wszyscy robią flap.
Cześć, burgerze.
Kiedyś byłem krową.
Oh!
A teraz najzabawniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek widziałeś, jest naprawdę bardzo daleka.
Jabłka!
He's a magical pony flying through the sky on a magical.
Zestrzelić to.
Nie mam zielonego pojęcia, jak oddychać. Co rysujesz, kochanie?
Rysuję misia. Szybko, nie myśl o kotach. Leci samolot. Czy jest tu lekarz?
Ja jestem!
Więc jesteś frajerem.